Tak, wiem, targi były pół roku temu. No niestety nie zdążyłem ich dodać i obrobić, więc niestety zobaczycie je dopiero teraz, ale lepiej późno niż wcale. Tak samo chciałbym Was zaprosić na te targi Dni Druku 3D w Kielcach w przyszłym roku, tak samo jak i na Formnext w listopadzie, bo to są bardzo ciekawe targi. Wiem, że to jest daleko, wiem, że to trzeba wydać trochę kasy, ale jeżeli Was to interesuje, jak najbardziej jest na co popatrzeć, jest z kim pogadać, także zapraszamy.
A my znowu jesteśmy na targach Przemysłowa Wiosna 2025, dni druku i tutaj jest znowu coś innego niż druk 3D. Jest ze mną Mateusz z firmy 3DArtech. Dobrze przeczytałem? Tak.
Dzień dobry, witam.
Witam Cię. Za nami stoi ogromna maszyna i stoi jakiś ogromny wazon betonowy. Czy mógłbyś nam powiedzieć dokładnie, o co tu chodzi?
Zgadza się, tak jak zauważyłeś, urządzenie jest całkiem duże, ale może również realizować duże wydruki. Konkretnie chodzi o druk betonem i druk prefabrykatów, jak również elementów małej architektury, czyli dzbany, wazony, elementy ozdobne, czy na przykład takie rzeczy jak ławki, fotele ogrodowe i tym podobne. Generalnie założeniem urządzenia jest nie znany wszystkim druk domów, tylko druk konkretnie prefabrykatów. Skupiamy się na wydrukowaniu newralgicznego fragmentu, który ma zostać wkomponowany już w konstrukcję budynku. Tam ma zostać osadzony, przygotowany, zazbrojony, następnie zalany betonem i już pozostać w formie elementu konstrukcyjnego tworzącego całość z budynkiem. Tak zwany szalunek tracony.
Tutaj, sorry, że przerywam. Tutaj chyba widzimy jeden taki prefabrykat, tak?
Tak, zgadza się.
Czy... Okej.
Jest to rodzaj pustaka.
Okej.
Z takich pustaków można właśnie konstruować ściany o skomplikowanych kształtach. Następnie można obrabiać takie elementy, zarówno tynkować, barwić, zacierać. Można pozostawić również naturalną fakturę druku.
Zadam Ci troszeczkę bardziej techniczne pytanie, bo widzę, że ten wazon ma wysoką warstwę, a tutaj ta warstwa jest dużo mniejsza. Czyli to jest regulowane.
Jak najbardziej. Zarówno wysokość warstwy jest regulowana, jak również regulowana jest średnica dyszy. Operujemy tutaj w wartościach wysokości warstwy 10-30 mm na ogół i podobnie ze średnicą dyszy również 10-30 mm. Dla betonu jest to wystarczający zakres.
A pole robocze?
Drukarka na głębokość może wydrukować metr, na szerokość 2,5 i na wysokość również metr.
Czyli tutaj widzimy takie eksponaty, jeszcze wrzucimy klipy w nasz wywiad. Te eksponaty są dosyć duże. Także to pole robocze jest wykorzystywane właśnie do...
Nie ma tu jeszcze wydruku z całego naszego pola roboczego. Jest to, powiedzmy, kwestia rozwojowa, kwestia kilku dni, ale tak, duży prefabrykat, czyli mniejsza ilość klocków na budowie, ułatwia pracę, ułatwia to ustawienie, złożenie takiej konstrukcji.
Czy wiesz mniej więcej, ile waży taki przedmiot?
W przypadku tego dzbanka mówimy o około 110-150 kg.
Ło, to już trzeba mieć jakiegoś żurawia chyba.
Zgadza się jak najbardziej.
A cały zbiornik jest tutaj, czy on jest doprowadzany jakąś rurą?
Masa drukująca, czyli nasz beton o określonej recepturze, dostarczany może być do głowicy w różny sposób. Zarówno może to być pompa do betonu, czyli taka jak występuje klasycznie na budowach, jak również tu jest zastosowany system, który pozwala na automatyczny załadunek masy. Jest winda, jest zbiornik zasypowy i ten zbiornik dostarcza masę na górę i do głowicy. Głowica odjeżdża w odpowiednie miejsce, tam następuje dodanie masy, czyli drukujemy nasz obiekt, następuje zapauzowanie, odjazd, dodanie masy i powrót do druku.
A ile trwa wydruk takiego przedmiotu?
W przypadku tego wazonu mówimy o 30 minutach.
30 minut. Taki ogromny element, który waży 100 ponad kilogramów w 30 minut. To jest trochę niesamowite dla mnie, sorry, ale... <laughs>
Zgadza się, zgadza się. Wszystkim beton kojarzy się z lejną masą, która potrzebuje czasu na zastygnięcie. Tutaj, jako że mieszanka jest opracowana przez nas, dodatki też zostały dobrane przez nas, chemiczne, one umożliwiają dużo szybsze wiązanie betonu. Także w chwili druku takiego obiektu, 4 warstwy niżej, te warstwy już są sztywne. Już zaczynają wiązać.
Okej, bo widzę, że mamy tutaj jakieś doniczki, jakiś wielki element a la wazon i mamy też prefabrykaty. Czyli generalnie ogranicza nas trochę wyobraźnia, ale czy jeżeli klient by przyszedł do was i chciałby wyprodukować sobie, dajmy na to, jakąś specjalną wazę, albo doniczkę, albo jakiś prefabrykat, czy wy to robicie?
My skupiamy się na produkcji urządzeń, ale jak najbardziej jesteśmy otwarci na nowe realizacje. Mogą to być zarówno kolumny, podpory, fasady, klatki schodowe, na przykład spiralne o jakichś określonych kształtach.
Rozumiem.
Jak najbardziej jest to możliwe do wykonania. Bazujemy na klasycznych plikach STL, jak w przypadku całego druku 3D.
Aha, bo myśmy wcześniej nie rozmawiali, dlatego wypytuję o wszystko. Czyli zajmujecie się po prostu produkcją tych maszyn i zaopatrujecie te maszyny firmy, które chciałyby coś takiego zacząć robić, tak? Aha, też ciekawy profil biznesowy, ale jak tutaj usłyszeliśmy, możemy sobie zamówić jakiś element, może się uda. <laughs> W takim razie dziękuję Ci bardzo za wywiad. Dowiedzieliśmy się bardzo dużo, jest to bardzo ciekawa technologia. Myślę, że warto jest tu przyjść, zobaczyć to, porozmawiać, jeżeli Was to interesuje, bo dni druku 3D to nie tylko drukowanie plastikiem. Także dziękuję Ci.
Dziękuję również.
I do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Tutaj chciałem jeszcze dać taką wstawkę odnośnie druku betonem, bo później poza kadrem rozmawialiśmy o druku domów. To jest bardzo popularna opinia na temat druku betonem. I dowiedziałem się tyle, że szkoda, że tego nie nagraliśmy, ale niestety ta osoba nie chciała być przed kamerą, szkoda. Chodzi o to, że ten druk domów nie jest jeszcze gotowy taki komercyjnie i dlatego jakby jest taka nagonka na to, że To jest przyszłość i tak dalej. To może być przyszłość, ale jeszcze nie teraz, bo wszystkie te prototypy, które zostały wydrukowane, one pękają. Ta masa, która jest stosowana, niestety zasycha za szybko. Ona się zbiega za bardzo i te domy nie są jakby strukturalnie wytrzymałe. Okej, są jakieś małe projekty, są jakieś domki, które stoją, ale no jeszcze i tak trzeba wykonać dodatkowe jakby procedury, żeby ten dom był ocieplony, żeby on był wykończony, tynkowanie i tak dalej, i tak dalej. Więc niestety to jeszcze nie jest ten etap, ale może w przyszłości tak. Dlatego tutaj oni stosują właśnie takie dysze i takie rozmiary, aby po prostu miało to sens. Teraz jeszcze ciekawa wstawka na temat druku SLM, czyli tym Selective Laser Melting w proszku metalowym od firmy Colmex, która też posiada Nikon Solutions. Troszeczkę mylna nazwa, ale to są dwie firmy, to jest jedna firma, która zajmuje się i tym MJF-em, i SLM-em. Także zapraszam, bo bardzo ciekawy temat.
Cześć, z tej strony Gajowy, jesteśmy na targach Przemysłowa Wiosna w Kielcach 2025, Dni Druku 3D. Tak jak mówiłem w kilku innych odcinkach, Dni Druku to nie tylko druk plastikiem. Jest ze mną Krzysztof z firmy Colmex. Krzysztofie, cześć, witam Cię. Czy mógłbyś nam powiedzieć, co my tu widzimy, bo widzę tutaj sporo metalu i jesteśmy na Dniach Druku 3D. Czy chcesz mi powiedzieć, że to jest wydrukowane?
Tak, wszystkie rzeczy, które tu mamy, poza meblami są wydrukowane. Tutaj mamy bardzo fajny przykład możliwości, które daje technologia, czyli bardzo skomplikowany kształt, niemożliwy do uzyskania innymi technologiami. To akurat jest wymiennik ciepła wyprodukowany z aluminium CP1, który charakteryzuje się bardzo wysoką sprawnością. No a przy okazji taki element jest optymalizowany pod konkretne potrzeby, czy to cieczy, która przepływa, ale również pod miejsce i wymagania klienta. Taki wymiennik on powstaje w technologii topienia laserowego, powszechnie znanego jako SLM. My jesteśmy przedstawicielem firmy Nikon SLM Solutions, firmy, która technologię współtworzyła w latach 90. i dostarczamy właśnie maszyny o różnych polach roboczych do tak naprawdę różnych sektorów przemysłu, od przemysłu zbrojeniowego, który teraz no, z znanych powodów jest no, bardzo chłonny tego typu technologii, ale również mamy klientów branży medycznej, motoryzacyjnej czy lotniczej.
Czyli to wszystko tu jest w tej technologii SLM wykonane.
Tak. Pierwsze pytanie, które pada najczęściej, dlatego tak wchodzę w słowo, to jest o ile to jest gorsze. Więc każdy z odwiedzających, który nie miał styczności z drukiem 3D z metalu, Zakłada, że to jest element demonstracyjny, że tutaj jest jakaś mieszanina materiałów, że te części, one tylko ładnie wyglądają, ale niczego sobą więcej nie reprezentują. I to jest mylne podejście, które staramy się na każdym tej kroku obalać. No części one przechodzą certyfikacje lotnicze, medyczne, testy wytrzymałościowe, testy zmęczeniowe. Także mamy różnego rodzaju dokumenty, karty charakterystyk, badania naukowe, również z Polski, które faktycznie wykazują, że to są części funkcjonalne i powinny być traktowane jako alternatywna, czy po prostu jedna z technologii wytwarzania. Czyli po prostu jest to tożsame z elementem obrabianym, odlewanym.
Czyli to może być produkt końcowy tak naprawdę. Nie ma tutaj żadnego z tym problemu, że to jest wydrukowane SLM metalu, bo tutaj mamy aluminium. Czy to też jest aluminium?
To akurat będzie element ze stali narzędziowych. Jak tutaj widać, on jest obrobiony w środku, żeby uzyskać no, wymaganą gładkość powierzchni właśnie w tych elementach no, krytycznych czy pracujących. Rzadko kiedy na całej objętości wydruku musimy mieć gładkość powierzchni wyrażoną w setnych milimetra. No ale mimo wszystko te pytania powstają właśnie, a co z gładkością, ze szczelnością? To akurat na tych wszystkich przykładach pokazujemy, że elementy można potem obrabiać, żeby otrzymać wyrób końcowy. No tak jak z odlewem. Odlew też wymaga obróbki. Tak.
Obrobić, dlatego tylko chcę sprawdzić, czy to... O kurczę, jakie to jest ciężkie.
A, to musielibyśmy podejść do kawitrolu.
To podejdziemy do czego?
To jest kawitrol, część wyprodukowana przez firmę Emerson. Ja może zaraz pokażę, jak wygląda taka część oryginalnie, ale jest to zawór.
To jest ciężkie.
To jest ciężkie, tak.
Ja stanę tutaj.
Taka część powoduje, że za zaworem jedna struga jest rozproszona na parędziesiąt strug, przez co nie ma kawitacji na zaworze, więc cały układ się nie zużywa. Więc jeżeli jest opcja potem wkleić zdjęcie takiej części oryginalnej, to będzie fajnie pokazywało, jak technologie przyrostowe powodują, że ograniczamy
Nie podniosę. <laughs>
montaż czy składanie właśnie takich części.
Jaki to jest materiał?
To jest stal nierdzewna 316L.
Tak, a tu z kolei mamy element to jest część do Airbusa A330, która została wykonana jako monolit, a oryginalnie było to 30 części. Przy okazji ten element został odchudzony o 70%, więc tutaj mamy dwie pieczenie na jednym ogniu, bo przede wszystkim jeżeli mamy mniej części, tym jest mniej kroków związanych z certyfikacją lotniczą. Mamy tylko jeden proces. Nie wiem, czy ta część jeszcze już lata, ale takie są oczywiście kierunki, żeby tak wyglądały te części już kolejne, bo w naszych samolotach jest bardzo dużo części, które latają, więc i zarówno elementy z tworzyw sztucznych, jak i z metalu, odlewy. Mamy również technologię druku z piasku, też na podstawie takich narzędzi powstają.
Czyli generalnie wydrukowanie takiej części do Airbusa jest dużo tańsze.
Finalnie tak, bo proces musi być, jest tylko jedna certyfikacja, a nie certyfikacja dla 30 części, tak. Czyli jeżeli mamy testy, nie wiem, zmęczeniowe czy mechaniczne, próbki wykonania elementu, no to mamy uproszczone właśnie do jednego elementu, bo to jest to jeden proces produkcyjny, więc to też należy patrzeć nie per część i sumarycznie na pewno ta część jest droższa, bo technologia jest droższa, ale daje dużo innych korzyści. Ale jeżeli połączymy właśnie te składowe, to faktycznie jest to gigantyczna oszczędność czasu i procedur związanych z wdrożeniem tych elementów.
Mam takie pytanie techniczne trochę. Jeżeli będziemy drukować coś, bo to jest SLM, czyli to jest w proszku i laser wypieka kształt. Jeżeli chcemy wydrukować zamkniętą kulę, to ten proszek w środku zostanie zamknięty, tak? Czyli musimy mieć na uwadze to, że musimy zrobić otwór, przez który się reszta wysypie.
Tak, to jest pewne ograniczenie technologiczne. Tych ograniczeń jest trochę więcej. Czyli właśnie możliwość wydobycia tego luźnego, niezwiązanego proszku. Innym ograniczeniem jest na przykład tworzenie otworów. Jest taki myk, żeby projektować otwory w kształcie łezki. I wtedy właśnie możemy, jeżeli one są w orientacji pionowej, to wtedy właśnie taka łezka powoduje, że nie musimy mieć supportów przy drukowaniu.
To jest bardzo ciekawy tip, bo to można też zastosować chyba przy drukowaniu żywicznym.
Tak, nie tylko, ale właśnie jest w ogóle cała gałąź projektowania, nazywa się Design for Additive Manufacturing, która wykazuje, jakie są ograniczenia danej technologii, jakie są możliwości, więc stosując te prawidła, można naprawdę wyciągnąć maksimum z danej technologii. Bo oczywiście są algorytmy, które Tak tutaj w sposób taki biomimetyczny, bo tak to się nazywa, one odzwierciedlają naprężenia, które działają na części, jak działają kości czy inne układy takie żywe. Redukujemy te obszary, w których nie ma żadnych naprężeń i przez to właśnie mamy redukcję masy.
Bardzo sprytnie. No to już musi być zaawansowana technologia. Teraz jeszcze patrzę tutaj na to. Czy to też jest...
Nie, to jest technologia, o której wcześniej mówił Filip.
Aha, to nie ten.
Tak.
Okej. Dobra, czy nie będziemy się tam zapuszczać. Czy jeżeli klient by się zdecydował na wydrukowanie prototypu u was, to wy wykonujecie model 3D i możecie od samego początku, od projektu zacząć pracować z klientem, czy klient musi dostarczyć model?
Powiem i tak, i nie. Najprościej oczywiście jest nam bazować na dokumentacji od klienta, bo my też nie znamy specyfikacji każdej branży, bo są albo wymagania typu jakieś obszary graniczne, gdzie nie wolno na przykład niczego zmieniać. Pewnie też są wymagania, regulacje dla danej branży, jak to musi wyglądać. Więc nam na pierwszym etapie najprościej jest oczywiście bazować na gotowym produkcie. Porównując takie modele 3D elementów wytwarzanych klasycznie do tych zaprojektowanych pod druk 3D, no to najlepiej właśnie jest mieć te, które są zaprojektowane, bo tu mamy maksimum tych możliwości, czyli właśnie wyszczuplenie, odchudzenie części, integrowanie kanałów chłodzących albo wielu części w części w jedną. Ty powiedziałeś o prototypach. Ja tego nie lubię, tego określenia, bo prototyp kojarzy się nam z ograniczoną funkcjonalnością, a te części, które powstają na naszych maszynach, one mają pełną funkcjonalność i one są pełnowartościowymi częściami, więc okej, może to być prototyp, jeżeli ktoś produkuje dziesiątki tysięcy części i chciałby sprawdzić w wielu etapach, jak się będzie zachowywała część, to o tyle to jest interesujące, że faktycznie będzie miał do części, które będą się zachowywały identycznie jak te przy produkcji już masowej.
Czyli schodzimy trochę z tematu, ale załóżmy, że ktoś chce wyprodukować sobie jakąś rzecz i zacznie na przykład od plastiku i plastik się sprawdza, ale chce to w metalu. To może się skontaktować z Colmexem i Colmex wykona na przykład model już.
Jak najbardziej. My przygotowujemy analizy związane zarówno z ceną wyprodukowania danych detali usługowo, jak i również jakby wyglądała inwestycja we własną maszynę, ile elementów można na polu roboczym umieścić, jaką mamy skalę produkcyjną roczną, miesięczną, jaki jest koszt na część właśnie na własnej maszynie.
Czyli zakładam, że jeżeli chcemy wyprodukować 1000 sztuk, to się bardziej opłaci to zamówić.
W sensie w Colmexie, dajmy na to.
No i tak i nie. Jeżeli faktycznie ktoś ma projekt, który wie, że będzie na przykład drukował cały czas, takie małe wolumeny, tak? 1000, 2, 5, będzie drukował cały czas, ale z drugiej strony ma możliwość, żeby produkować doraźnie inne elementy, to to jest idealny scenariusz, bo mamy i produkcję, tak zwaną zapchaj dziurę, i robimy na przykład prototypy, narzędzia, rzeczy takie ad hocowe, mając maszynę u siebie, bo tak naprawdę w druku 3D nie ma projektowania czy programowania maszyny jak w obrabiarce CNC. Więc mamy model, oczywiście musimy włożyć do programowania i tam są generowane struktury wsparcia, tak zwane supporty, ale nie jest to praca, która właśnie wymaga programowania, tylko ustalamy te elementy w maszynie.
Czy chcesz jeszcze powiedzieć coś od siebie?
Pozdrawiam rodziców.
Dziękujemy Ci bardzo za wywiad. Bardzo się dużo dowiedzieliśmy, mnóstwo ciekawych informacji. Jeżeli ktoś będzie chciał wydrukować coś w metalu, firma Colmex się tym zajmuje. Także dziękuję Ci.
Dzięki. Ja też zapraszam na targi branżowe. Proszę przychodzić do nas, pytać, pokazywać, czym się chcecie zajmować. Tutaj chyba nie wiem, czy promujecie konkretne targi, ale też są w różnych miastach inne imprezy. No i taką wisienką na torcie dla już profesjonalistów są targi Formnext we Frankfurcie. Największa impreza związana z drukiem 3D w listopadzie. Wszyscy światowi wystawcy. 3 dni to jest taki optimum, żeby zobaczyć każde nowości i technologie, materiały, no wisienka na torcie.
Dobra, super. To myślę, że będziemy w tym roku. Także do zobaczenia, mam nadzieję.
No.
<laughs>
Teraz jeszcze na koniec kilka słów od organizatora, no i zakończenie targów.
Cześć, z tej strony Gajowy, to jest kanał gatech3D. Jesteśmy na Dniach Druku 3D w Kielcach. To są targi Przemysłowa Wiosna 2025 oczywiście. Jest ze mną Paweł Rokita, prezes SID Polska. Jesteś ty organizatorem też Dni Druku 3D, tak?
Jestem współorganizatorem. Organizatorem jest Stowarzyszenie Innowacyjnych Technologii SID Polska. I jesteśmy tutaj podczas Przemysłowej Wiosny na Targach Kielce.
Po pierwsze bardzo dziękuję za zorganizowanie tego, bo tu jest naprawdę sporo super wystawców, jest tyle do obejrzenia, tyle do zobaczenia, jest naprawdę dużo informacji. Co mógłbyś nam jeszcze powiedzieć? Dlaczego warto tu przyjechać? Co tu możemy zobaczyć?
Przede wszystkim jest tu pełen przekrój technologii druku 3D na rynku w tej chwili dostępnych. Można zobaczyć i od FDM-y, i drukowanie żywicą, i drukowanie metalem, nawet drukowanie betonem i wszystkie te technologie, które są wokół tego skupione badań i rozwoju, są obecne tutaj.
Tutaj naprawdę sporo technologii jest dostępnych drukowaniem w metalu, tak jak Paweł powiedział. Czy też warto tu przyjechać jako klient, czy jako przedsiębiorca?
Znaczy, myślę, że wszyscy, którzy są zainteresowani technologią, czy druku 3D, czy skanowania, znajdą tutaj coś dla siebie. Tak jak powiedziałem, praktycznie przekrój całego rynku. Są i firmy, które świadczą usługi, są firmy, które sprzedają drukarki, projektują. No i są osoby, które spotykają się jako odwiedzający, nawiązują kontakty.
Także jest tu naprawdę sporo, to jest cała hala po prostu sprzętu, drukarek, laserów i nawet technologii, o których nie słyszeliśmy. Co dla Ciebie tutaj jest takie najbardziej interesujące? Co byś polecił tak najbardziej, żeby przyjść i zobaczyć?
Znaczy, dla mnie osobiście najbardziej interesujący jest druk 3D, natomiast tak jak powiedziałeś, w tym roku mamy 9 hal wypełnionych maszynami, które pracują z całego świata. Przemysłowa wiosna w targach Kielce. No zdecydowanie to są największe targi przemysłowe w Polsce w tej chwili. Więc jeżeli ktoś jest tylko zainteresowany tym gdzieś czy marginalnie, czy właśnie to jest jego główne zajęcie, no to na pewno znajdzie coś dla siebie.
Czyli od druku do skanowania, do po prostu tworzenia nawet proszku. Przed chwilą mi mówiłeś, że tu nawet możemy zobaczyć technologię, w której tworzy się proszek do drukowania laserem, bo chyba o to chodzi, tak?
A tak. Bardzo ogólnie tak, to jest firma 3D Lab z Polski właśnie, no jesteśmy z niej dumni, tak, jak myślę, że wszyscy się poczuwamy, no bo to jest naprawdę innowacyjna technologia. Mamy drukowanie betonem, firma 3D Artech, także również to też jest taki ewenement na skalę światową. Drukarka, która działa i którą można zobaczyć na targach, także to też jest rzadkie.
Targi trwają 4 dni, więc jeżeli jeszcze zdążycie, możecie się na nie dostać, a jeżeli nie, to co? Za rok się widzimy znowu, tak?
Tak, widzimy się za rok.
Dokładnie ta sama data?
Znaczy podam datę i wkleisz, ok?
Dobra. W takim razie dziękujemy Ci za Twój czas, za wywiad, za informacje. No i mam nadzieję, że wszystkim spodobają się targi tutaj w Kielcach, bo są naprawdę zorganizowane na najwyższym poziomie. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
Okej, kończymy naszą wizytę na targach w Kielcach 2025 Dni Druku 3D. Dowiedzieliśmy się naprawdę dużo. Poznaliśmy naprawdę sporo ciekawych osób. Mnóstwo wystawców, którzy pokazują nowe technologie, pokazują też, co jest możliwe, co jest niemożliwe. <laughs> Dobra, tego, co jest niemożliwe, nie pokazują, ale fajnie to zabrzmiało. Będziemy też przechodzić koło tych takich najpopularniejszych stoisk na naszym kanale, czyli jakby Prusa, Rosa, Bambu Lab i tak dalej. Więc było widać, że po prostu jest zainteresowanie tutaj, jest po prostu, ten rynek jest ogromny i pojawia się naprawdę sporo nowych firm, które oferują coraz więcej i coraz więcej, więc warto jest się zainteresować tym, bo rozmawiałem tutaj z przedstawicielami Prusy i oni mówili o tym, że ten Easy Print, ta nowa funkcja, ona po prostu będzie przybliżała ludzi do druku 3D, ona będzie sprawiała, że drukowanie jest coraz łatwiejsze i chodzi o to, że każdy będzie mógł kupić sobie drukarkę do domu, będzie mógł sobie kupić filament ten, który mu się podoba i To nie będzie już problem, żeby po prostu puścić sobie coś, jakiś plik do drukarki z telefonu nawet, albo z, dajmy na to, ze strony internetowej i będziemy mogli sobie stworzyć w domu, co będziemy chcieli. I tak chyba do tego to wszystko zmierza. Ja dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.